Dzień dobry Państwu. Dzisiaj kolejny gość telewizji Nowego Ekranu, pan poseł Artur Górski, który z warszawskiej listy kandyduje ponownie do parlamentu.
Witam Państwa bardzo serdecznie.
Panie pośle, zostało nam trochę więcej jak tydzień, 10 dni, tak?
10 dni.
No to jest niewątpliwie trochę więcej jak tydzień do wyborów.
Tak.
Właściwie też jest to finisz pańskiej kampanii. Może by pan nam coś powiedział o tym, co było dotychczas zrobione. Jak to idzie na Mokotowie, w sąsiednich dzielnicach? Startuje pan z listy warszawskiej.
Tak, jestem na szóstym miejscu listy warszawskiej. Jestem takim, można powiedzieć, na liście pierwszym posłem o poglądach konserwatywnych czy katolicko-konserwatywnych. I niewątpliwie moja kampania wyborcza w znacznej mierze jest skierowana do tego elektoratu, do ludzi, którzy mają takie prawicowe poglądy. W tej chwili wchodzimy, czy też weszliśmy od poniedziałku w trzeci etap mojej kampanii wyborczej. Mianowicie od poniedziałku można na niektórych ulicach Warszawy, Śródmieścia, Mokotowa, Ursynowa, Pragi Południe znaleźć słupy Warexpo z moimi dużymi plakatami. A także rozpoczęła się kampania w mediach. Cała seria moich reklam w naszym dzienniku oraz w prasie lokalnej, w tygodniku Nasza Polska. Także rozmowę tutaj dla nowych mediów traktuję jako element tego trzeciego etapu mojej kampanii. No niewątpliwie jest to ten okres, kiedy jest kampania najbardziej aktywna, najbardziej rzeczywiście mobilizująca wszelkie siły i środki. Jest to już ten ostatni okres. I właściwie po niedzieli to już będzie wypełnianie pewnych luk. Jeszcze są zaplanowane duże akcje ulotkowe. W tej chwili zresztą trwa akcja ulotkowa na Śródmieściu. Planujemy jeszcze duże akcje ulotkowe na bazarach w sobotę, pod Arkadią w piątek, w niedzielę pod kościołami w kilku dzielnicach, ale już nie na Mokotowie. Już kampania na Mokotowie moja jest zakończona. Natomiast no, rozprzestrzeniamy się na różnych dzielnicach. Mamy jeszcze kilka tysięcy ulotek do rozdania. I ostatni tydzień to już będzie, no, ostatnie ulotki trafią do mieszkańców Warszawy. Mam nadzieję, że wynik sprzed 4 lat poprawię i że uda mi się.
A jaki ten wynik był, proszę przypomnieć?
4 lata temu to było 3080 głosów. To był szósty mandat Prawa i Sprawiedliwości, szósty ostatni. Ja zresztą przypomnę, że ten mandat się rozstrzygał najdłużej. To był jeden z ostatnich Chyba nawet ostatni mandat, który był zadecydowany, dlatego że groziło Prawu i Sprawiedliwości, że będzie 5 mandatów w Warszawie i szósty mandat dopiero przypadł PiS-owi po podliczeniu głosów, które padły za granicą, na emigracji. Gdyby 3000 głosów mniej padło na prezesa Kaczyńskiego lub gdybym ja dostał 80 głosów, to by nie było tego mandatu. Także ciężko wywalczony pracą, stresami ten mandat, ale mam nadzieję, że tych 4 lat nie zmarnowałem i że wielu wyborców doceni moją działalność lokalną, moją działalność legislacyjną, a także moje poglądy, wierność moim poglądom, które od dawna reprezentuję.
Komitet Prawa i Sprawiedliwości na Mokotowie jest największy w Warszawie. On gromadzi ludzi wokół biura pana posła i dobrze by było, żeby w przyszłości też tak było. W związku z tym, czy sztab wyborczy to był sztab profesjonalistów, czy to był sztab tak zwanych profesjonalnych nieprofesjonalistów, wolontariuszy, osób, które wkładały w tą kampanię, w rozdawanie ulotek mieszkańcom serce, czy też za pieniądze.
Nie, nie, to wszystko są wolontariusze. Ja oczywiście, można powiedzieć, jestem profesjonalistą, dlatego że z jednej strony jako politolog wiem od strony teoretycznej, jak się robi kampanię, ale też od strony praktycznej jest już to już moja kolejna kampania. Ja przypomnę, że zostałem posłem po tym, jak byłem radnym, czyli już miałem pewne doświadczenie, jeżeli chodzi o działalność z ludźmi, o prowadzenie kampanii. I w poszczególnych dzielnicach, oczywiście w na Mokotowie jest to największa grupa ludzi, działają zespoły ludzi, które są kierowane, prowadzone przez takich koordynatorów, którzy są samorządowcami. To znaczy ja w poszczególnych dzielnicach zaproponowałem rolę koordynatorów moich wolontariuszy samorządowcom, radnym, którzy wcześniej ze mną współpracowali, którzy wiedziałem, że mają podobne poglądy, podobną osobowość do mojej, że już też często niejedną kampanię zwycięską mają za sobą i wiedziałem, że oni to czują, że oni to rozumieją i że oni dobrze poprowadzą moją kampanię. I rzeczywiście pewien plan, który został zarysowany, pewien program tej kampanii, no, jej poszczególne etapy rzeczywiście, można powiedzieć, są całkowicie realizowane, są zgodnie z planem, realizujemy i można powiedzieć, że jeżeli tak będzie dalej, jak zaplanowaliśmy, to do ostatniej ulotki rozdamy moje ulotki.
A jeśli chodzi o pracę w parlamencie, to w tej kadencji pan pracował w ilu komisjach?
Pracowałem <coughs> w dwóch komisjach stałych. To była Komisja Edukacji, Nauki i Młodzieży, gdzie pełniłem też funkcję wiceprzewodniczącego podkomisji stałej do spraw nauki i szkolnictwa wyższego, bowiem jako wykładowca akademicki właśnie szkolnictwem wyższym i nauką się zajmowałem przede wszystkim.
Oraz pracowałem w Komisji Administracji i Spraw Wewnętrznych i tutaj zajmowałem się administracją, służbą cywilną, urzędami, tymi wszystkimi procedurami dotyczącymi społeczeństwa informacyjnego, dowodów osobistych, paszportów, informacjami publicznymi. To są te obszary, którymi się zajmowałem. I też dla uzupełnienia mogę dodać, że też gwoli pewnego paradoksu jestem w tej chwili jedynym posłem opozycji, który jest formalnym doradcą premiera Tuska. Dlatego, że jestem członkiem Rady Służby Cywilnej, to jest taki organ doradczy premiera do spraw służby cywilnej. Połowa członków jest wybierana przez premiera, a połowę desygnują kluby parlamentarne, więc mnie klub parlamentarny desygnował. Ja co prawda nigdy na oczy na posiedzeniu Rady premiera Tuska nie widziałem, ale czasem szef kancelarii przychodził. Był jeszcze drugi poseł opozycji z ramienia SLD, Gintowt Dziewałtowski, ale jak wiemy, kandyduje on teraz do Senatu z poparciem Platformy. Ale to było o tyle dobre, że wszystkie projekty ustaw dotyczące służby cywilnej czy administracji, zanim trafiły do Sejmu, trafiały na posiedzenie Rady, gdzie wielu ekspertów się wypowiadało i ja w Sejmie, gdy one trafiały do prac komisyjnych, już znałem te projekty, już znałem argumenty za i przeciw. Dzięki temu to bardzo ułatwiało moją pracę parlamentarną. Byłem jeszcze w podkomisji do spraw zmian w Konstytucji, podkomisji stałej, byłem także członkiem różnych ustaw. Ostatnią ustawą, jeżeli chodzi o moje boje parlamentarne, to była ustawa, nowelizacja ustawy o dostępie do informacji publicznej, słynny artykuł 5a, który został wprowadzony w ostatniej chwili, mimo negatywnej opinii wcześniej posłów.
No właśnie, co pan sądzi o tym, że prezydent Komorowski podpisał tą ustawę i tylko chce wprowadzić korekty dotyczące niezadowalającego trybu i skierował ją do Trybunału?
<coughs> To była świadoma polityka rządu, to znaczy termin uchwalenia tej ustawy z tą poprawką, bo to wszystko bardzo precyzyjnie zaplanowane. Pamiętajmy, że ta ustawa sama w sobie jest wykonaniem prawa europejskiego. My to prawo dawno już powinniśmy zrealizować. Mam tu na myśli możliwość szerszego wykorzystania informacji publicznej do działalności gospodarczej. I takie rozwiązania zostały wprowadzone. My trochę z nimi polemizujemy, bo naszym zdaniem można to było lepiej rozwiązać, ale niespodziewanie najpierw na etapie Rady Ministrów po konsultacjach społecznych wrzucono ten słynny 5a. Wobec protestów organizacji społecznych, wobec negatywnej opinii ekspertów w Sejmie on został zgodnie odrzucony. Nawet mieliśmy przyobiecane ze strony Platformy, że on już nie wróci. Tymczasem jednak rząd nacisnął. Senatorowie znów tę poprawkę wprowadzili, mieli obowiązek głosowania za tą poprawką. Wróciła ona do Sejmu, no i tutaj znów była dyscyplina głosowania i ta poprawka została przegłosowana, ale było to zrobione tak późno, Że właściwie prezydent był postawiony pod ścianą. Prezydent nie mógł tej ustawy zawetować, dlatego że no by to oznaczało ryzyko dużych kar finansowych dla Polski, dlatego że już przekroczyliśmy wszelkie możliwe terminy do wprowadzenia prawa europejskiego w tym względzie. Już były monity ze strony instytucji europejskich i wręcz groźby. No i prezydent wiedział, że jeżeli zawetuje, to specjalnie było tak zrobione, żeby nie mógł zawetować, ale również oddanie sprawy do Trybunału Konstytucyjnego, tej ustawy, post factum nie wyczerpuje znamion możliwości sprawdzenia konstytucyjności, dlatego że naszym zdaniem obok niekonstytucyjnego trybu wprowadzenia tej poprawki, który polega na tym, że Senat nie może wprowadzać nowych instytucji, nowych rozwiązań, Senat może poprawiać prawo, to co było złe, ale nie może zupełnie wprowadzać nowych rozstrzygnięć, które jakby nie mają nic wspólnego z istotą ustawy. Rzeczywiście to nie ma nic wspólnego, ten artykuł 5a nie ma nic wspólnego z integralną częścią nowelizacji, ale naszym zdaniem ta poprawka jest niekonstytucyjna ze względu na meritum. Ona ogranicza prawo obywateli do kontroli władzy publicznej w obszarze gospodarowania majątkiem Skarbu Państwa. Wprowadzono, można powiedzieć, trzecią kategorię informacji. Mamy informację publiczną, która jest powszechnie dostępna. Mamy informację, na którą można nałożyć klauzulę niejawności, która w związku z tym nie jest dostępna. A mamy teraz trzecią informację, która będzie publiczna, ale będzie można odmówić jej udostępnienia pod pretekstem dbania o interes gospodarczy państwa. I naszym zdaniem to jest bardzo niebezpieczny zapis, dlatego że po prostu wszelkie działania, dokumenty, informacje dotyczące choćby sprzedaży majątku narodowego, Skarbu Państwa, będą przed obywatelami ukrywane, przed obywatelami, przed posłami, przed wszystkimi i nie będziemy już wiedzieli, co jest sprzedawane, komu jest sprzedawane, za ile jest sprzedawane, tylko dowiemy się post factum, że właśnie zostało sprzedane. I to jest bardzo niebezpieczny artykuł, dlatego będzie prawdopodobnie przygotowany też drugi wniosek do Trybunału, który już po wyborach, który tę ustawę zaskarży od strony nie tylko formalnego wprowadzenia tej poprawki, ale także od strony meritum, dlatego że to, co zrobiła Platforma, to jest naprawdę gwałt na prawie obywateli do kontroli władzy publicznej. To jest niedemokratyczne, to jest sprzeczne z zasadami wolności, to jest jeden z przejawów pewnej dyktatury większości, którą konsekwentnie realizuje Platforma Obywatelska.
Mam przyjemność, jestem dumny z tego, że udaje mi się współdziałać i współpracować z różnymi parlamentarzystami od 90 roku i chciałbym jeszcze, żebyśmy trochę porozmawiali o pracy.
Mianowicie jednym z fundamentalnych przepisów jest przepis mówiący, że jeżeli kogoś się zwalnia lub likwiduje mu się stanowisko pracy, to on powinien być poinformowany o rzeczywistych powodach tego zwolnienia. Praktyką gospodarczą, nie tylko ostatnich lat, ale też i często jeszcze za PRL-u jest to, że po pierwsze zainteresowany w ogóle nie wie, że się gromadzą wokół niego jakieś chmury, że jego stanowisko ma być zlikwidowane, a po drugie sądownictwo nasze nie chce wchodzić w sprawy wewnętrzne i gospodarcze firm i w związku z tym jakby w obecnym prawodawstwie ten zapis mówiący o tym, że powód powinien być rzeczywisty zwolnienia i znany zainteresowanemu i innym organom, chociażby Państwowej Inspekcji Pracy, jest w rzeczywistości nierealizowany. Czy pan poseł nie widzi potrzeby zmian w nowym ustawodawstwie? Tutaj, jak również jeszcze jedna sprawa, o której chciałem na koniec powiedzieć, mianowicie dostosowując prawo polskie do prawa unijnego, często obserwuję tego typu patologie, że dostosowanie jest tylko pretekstem, a wprowadza się zupełnie inne zapisy niż wynikałyby z praw Unii Europejskiej.
Znaczy to, co pan teraz powiedział, całkowicie jest prawdą, jeżeli się spojrzy na moje doświadczenie parlamentarne. Pod pretekstem dostosowania prawa europejskiego, polskiego do prawa europejskiego, czyli pod pretekstem implementacji prawa europejskiego do naszego porządku prawnego, wprowadza się rozwiązania, które nie są wymagane, które często idą dalej, które często ograniczają właśnie prawa obywateli lub realizują czyjś konkretny interes polityczny, ekonomiczny. To jest oczywiście bardzo niebezpieczne, dlatego że tutaj tworzy się prawo nie z punktu widzenia na czyjeś dobro, czy nawet na dobro powszechne, jak to się mówi, tylko z punktu widzenia na czyjś interes. I to, o czym Pan powiedział, czyli ograniczanie praw pracowniczych, bo o tym trzeba powiedzieć, że to jest ograniczanie praw pracowniczych, jest w tej chwili normą. To znaczy szczególnie te rządy duży kładą nacisk na tak zwaną komercjalizację wszystkiego, na tak zwane na tak zwane zarządzanie w formie menadżerskiej i wychodzą z założenia, że menadżer musi mieć prawo swobodnego dysponowania kadrą, czyli nie liczenia się z człowiekiem. I przykładem tej polityki, którą ten rząd realizował, jest choćby tak zwana komercjalizacja szkolnictwa wyższego, gdzie rektor już nie musi być profesorem, ale ma być menadżerem i tak zmieniono prawa pracownicze w zakresie szkolnictwa wyższego, że w tej chwili Właściwie rektor będzie mógł dość swobodnie zwalniać nawet profesorów akademickich, niezależnie od wieku, nie będą oni chronieni. No, rzeczywiście, także tu nie chodzi tylko, mamy nie tylko sytuację taką, że robotnicy nie są jakby chronieni prawem pracy, ale nawet profesorowie nie są chronieni prawem pracy, bo już myślenie w kategoriach, prawda, zarządzania menedżerskiego przekłada się na wszystko, wszystko się komercjalizuje, prawda, szpitale, uczelnie, jako pewien etap do totalnej prywatyzacji, gdzie no, wszystko ma być kogoś, a nic ma nie być wspólne, nic nie ma być polskie, ma nie być narodowe, tylko w rękach prywatnych. Ja jestem gorącym zwolennikiem tego, żeby jak najwięcej rzeczy, przedsiębiorstw, gospodarstw było w rękach prywatnych, bo prywatna inicjatywa, własność jest podstawą bogactwa narodów. Natomiast no, są takie obszary życia jak służba zdrowia, jak szkolnictwo, którego powszechność gwarantuje konstytucja. Są takie prawa obywatelskie jak prawo do pracy, prawo do informacji o swojej sytuacji, także sytuacji zawodowej i niestety te prawa człowieka nie są realizowane w dzisiejszym świecie, nie są realizowane w dzisiejszym prawodawstwie i niewątpliwie ten obecny zły trend w nowym Sejmie trzeba zatrzymać.
Jest coś takiego, było w przeszłości coś takiego jak dobre kupiectwo. Na przykład ktoś, kto handlował w Londynie z zepsutą rybą, jeżeli klienci, konsumenci zatruli się tą rybą, to był skazywany często na to, że musiał ją zjeść sam. To był taki bezpośredni sposób przywracania zasad dobrego kupiectwa. Czy w dzisiejszych czasach podobnych rozwiązań, oczywiście nie bezpośrednich, tylko prawnych, nie można by stosować? Przecież dobre prawo powinno eliminować patologię. To, co przed chwilą pan mówił, dowodzi, że często patologie są uważane za normę. To jest niewłaściwe i z punktu widzenia państwa, i z punktu widzenia prawa, i z punktu widzenia zarządzania. Jeżeli przedsiębiorstwo prywatne będzie zarządzane w sposób taki, który nie daje gwarancji na współpracę, bo przecież jeżeli właściciel źle traktuje swoich pracowników, to z jakiego powodu ma traktować dobrze klientów?
Znaczy tutaj można powiedzieć o dwóch rzeczach. Po pierwsze, właściciele bardzo często wykorzystują trudną sytuację na rynku, to znaczy sytuację bezrobocia, wiedzą, jak cenne jest stanowisko pracy. W związku z tym obniża się warunki pracy, obniża się wynagrodzenie pod pretekstem kryzysu finansowego.
I mówi tak się pracownikowi, jak ci się nie podoba, możesz nie pracować, możesz odejść, prawda? No, i rzeczywiście jest tak duża rotacja ludzi, dlatego że tak wiele osób szuka pracy, że pracownik spokojnie zwolniony może być zastąpiony przez innego pracownika. Ale co to oznacza? To oznacza, że ludzie nigdy nie są pewni swojego dnia jutrzejszego, jeżeli chodzi o zatrudnienie, prawda? Boją się, że stracą pracę, przyjmują upokarzające warunki pracy, żeby tylko pracy nie stracić, z nadzieją, że będzie lepiej. No niestety zapomina się w tym wszystkim o godności człowieka. Zapomina się w tym wszystkim o pewnych zasadach moralnych. I teraz przechodzimy do drugiej kwestii, do drugiego zjawiska, które jest dość powszechne. O to, o czym Pan powiedział, można to szerzej rozwinąć. No mamy do czynienia z tak zwanym relatywizmem moralnym. Ten relatywizm moralny mamy i w mediach, i w biznesie, i w relacjach społecznych, i także niestety często w polityce. To znaczy ten relatywizm moralny polega na tym, że zasady, jakby się mówi, dogina się do swoich oczekiwań, do swoich potrzeb, do swoich poglądów, a nie my staramy się uznać wyższość pewnych zasad i je realnie wcierać w życie. To, co kiedyś było uznane za złe, to, co tradycyjnie było uznane za złe, tak jak na przykład, nie wiem, choćby kradzież, oczywiście kradzież wciąż formalnie jest zła, ale dzisiaj się mówi, no wszyscy kradną, to dlaczego ja mam nie kraść, prawda? Więc oczywiście jest przyzwolenie społeczne na złe, negatywne zachowania, na patologię, na korupcję i nie ma w tej sprawie dzisiaj zdecydowanej walki z tymi zjawiskami. Jeżeli Prawo i Sprawiedliwość dojdzie do władzy, na pewno podejmie działania, aby i prokuratura była skuteczniejsza, aby sądy były bardziej sprawiedliwe, aby rzeczywiście policja i więziennictwo działało sprawnie, po to, aby rzeczywiście obywatel mógł czuć się bezpieczny i w miejscu pracy, i na ulicy, i także w swoim domu, i żeby się nie musiał obawiać, że po prostu zostanie w jakiś sposób naruszone jego czy dobra cielesne, czy też jego pewien, powiedzmy, status jego dobra, można powiedzieć, duchowe. No, dzisiaj mamy często sytuację taką, że są naruszane, można powiedzieć, dobre obyczaje, jest no, uczucia także moralne, uczucia religijne ludzi i sądy stwierdzają, tak jak w przypadku Nergala, że przecież to jest ekspresja artystyczna, że to nie ma nic wspólnego z jakimiś poglądami, z etyką, z etosem, że dzisiaj wszystko wolno. Otóż nie jest tak, że wszystko wolno. Jednak prawo nie może wszystkiego regulować, ale jeżeli już prawo jest ustanowione i coś reguluje, to musi być przestrzegane, to musi być egzekwowane. A dzisiaj jednym z największych problemów jest to, i to dotyczy i prawa pracy, i innych obszarów prawa, że nawet jeżeli są zapisy tego prawa, które są wydają się dobre, wydają się właściwe, wydają się korzystne, to prawo nie jest realizowane i nie ma możliwości egzekucji tego, żeby to prawo było realizowane, bo sądy niestety nie wykonują swojej roli tak, jak powinny.
W przyszłym parlamencie chce pan kontynuować to, co w czasie obecnej kadencji pan robił, czy może jest jakaś komisja, z którą by pan chętnie się zapoznał?
No, niewątpliwie komisja, która się zajmuje Polakami za granicą, Polonią i Polakami za granicą, jest to ta komisja, która mnie pociąga w tej kadencji. Chciałem być jej członkiem, ale niestety było zbyt wielu chętnych i nie udało mi się do niej wejść. Ja pragnę przypomnieć, od wielu lat zajmuję się wspieraniem Polaków mieszkających na Kresach, na Ukrainie, na Białorusi, ale szczególnie na Litwie. Wspieram tam naszych rodaków, którzy szczególnie obecnie w ostatnich latach są dyskryminowani przez władze litewskie. Mimo że władze litewskie, mimo że Litwa jest w Unii Europejskiej, to polityka wobec mniejszości przypomina politykę Białorusi wobec mniejszości. No i to jest przykre. I tu bardzo mocno jestem zaangażowany w te sprawy wspierania Polaków na wschodzie, na Kresach. Mam nadzieję, że w kolejnej kadencji Sejmu również będę członkiem Zgromadzenia Parlamentarnego Sejmu i Senatu RP i Sejmu Republiki Litewskiej, że będę w grupie bilateralnej polsko-litewskiej i że może właśnie będę w komisji, która się zajmuje sprawami Polaków, bo to nie tylko chodzi o Polaków mieszkających na Kresach, ale też przecież Polaków mieszkających w Niemczech, którzy nie są uznawani za mniejszość, także duże pole do działania tutaj jest i mam nadzieję, że będzie mi dana szansa, że obywatele dadzą mi tę szansę i że również na tym polu będę mógł kontynuować moje działania parlamentarne.
Bardzo Państwu dziękuję. Gościem Państwa był pan poseł Artur Górski, kandydat warszawskiej listy PiS w obecnych wyborach.
Również Państwu bardzo dziękuję. Zapraszam na moją stronę www, zapraszam na mojego Facebooka. Przede wszystkim proszę Państwa o oddanie na mnie głosu. Dziękuję, panie redaktorze. Dziękuję.